We wrześniu ubiegłego roku dzieci dostały ten sprzęt, a w tym roku nie dostaną. Jak pani pewnie pamięta, zapowiadano...
A jak wy byście rządzili, to by dostali?
Oczywiście, że tak. Oczywi- jestem tego absolutnie pewien, bo proszę zobaczyć, że Krzysztof Gawkowski razem z Barbarą Nowacką zapowiedział w czerwcu ogłoszenie programu Cyfrowy Uczeń, który miał zastąpić program Laptop dla ucznia. Słyszała pani coś o tym programie?
No właśnie nie, dlatego się <laughs> zastanawiam.
A, no właśnie. Dla, a wie pani dlaczego? Bo go nie przygotowali.
O.
I ja powiem tak, każdy ma prawo, kiedy obejmie władzę, kształtować tę politykę no, tak, jak chce. I to jest wilcze prawo każdego rządu, że oni no, uważają, że laptopy były złe. Okej, w porządku, ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że szkoda, że to nie było, że to nie jest kontynuowane. Uważam, że szkoda, że M E N i M mówią, no, no
Ale oni chyba nie mówią, że laptopy były złe, tylko że to było nieprzygotowane. W tym sensie, że nie było odpowiednich tam e, oprogramowań do tych laptopów i tak dalej, i tak dalej.
ale to jest oczywiście, no, oczywiście tak, bo to, co oni mówią, wynika z tego, że nie zgadzają się z modelem, który myśmy przyjęli.
Mhm.
Ja od samego początku uważałem, że wgrywanie jakiegokolwiek rządowego oprogramowania na te laptopy, no to będzie afera na cztery fajerki, będzie, że no przecież pani obserwuje politykę, ale myśli pani, żeby tak nie było?
Że śledzicie dzieci. <laughs>
I gdybyśmy powiedzieli, że jest tam komputer, tutaj używam przez chwilę języka naszych oponentów, komputer z pisowskim oprogramowaniem.
No i właśnie.
No, no właśnie. I to jakby po pierwsze to tragedia, że doprowadziliśmy do tego, że już myślimy tymi kategoriami, że właśnie można być przeciwny, przeciwnym komputerowi dla dzieci, bo on może mieć jakieś pisowskie oprogramowanie, ale druga rzecz jest taka, że na pewno tak by to wyglądało i dlatego też myśmy wprowadzili ten model, w którym ten sprzęt przechodzi na własność ucznia, czy właściwie jego rodziców.
<laughs>
Nagranie i produkcja Studio Plac.